Dziś pokażę Wam wyjątkowy kompleks mieszkaniowy The Title, położony na wyspie Phuket, zaledwie 10 minut spacerem od plaży Nai Yang. Spokojnej, klimatycznej plaży otoczonej tropikalną roślinnością i parkiem narodowym. Na terenie kompleksu znajduje się kilka nowoczesnych budynków otoczonych zielenią. Całość zaprojektowana została tak, by tworzyć atmosferę relaksu i komfortu. Centralnym punktem jest ogromny basen, który otacza niemal cały kompleks. Jego kształt przypomina lagunę, a wokół rosną palmy i egzotyczne rośliny, co daje niesamowity klimat. Na dzieci czeka bezpieczny plac zabaw, a dorośli mogą odpocząć na trawie, w cieniu palm lub pospacerować alejkami wśród zieleni. Kompleks oferuje całodobową ochronę i monitoring, zadbane lobby i poczucie prywatności. Wszystko, czego potrzeba do spokojnego życia lub wakacyjnego relaksu. Prezentowane mieszkanie jest w pełni wykończone pod klucz i sprzedawane z pakietem mebli. Gotowe do zamieszkania od razu. Idealne jako inwestycja lub własny kąt na rajskiej wyspie. Ceny zaczynają się już od 115 tysięcy euro. Jeżeli kupisz na etapie budowy, nie musisz od razu płacić całej kwoty. Płatność jest rozłożona na etapy zgodnie z postępem prac. Jeżeli jesteś zainteresowany takim mieszkaniem na Phuket, napisz do mnie, a chętnie opowiem Ci więcej i pomogę na każdym etapie zakupu.